Ale moi drodzy, nadszedł ten dzień, w którym w końcu zareagujemy na wasze TikToki do piosenki Kolory, moi drodzy. I do każdej piosenki, która będzie wychodzić, będę nagrywać reakcję, także jeżeli będzie kolejna piosenka, to starajcie się nagrywać kolejne TikToki do piosenki i będzie kolejny odcinek, gdzie reaguję na wasze TikToki, bo nie zmieszczę waszych wszystkich TikToków, byłoby ich mnóstwo, mnóstwo. Oglądajcie i Majusia również jest ze mną, będzie reagować na te TikToki razem ze mną, tak?
Tak.
Tak, moi drodzy, pamiętajcie, żeby słuchać piosenkę Kolory, wbijajcie na nią i napiszcie, że jesteście z tego filmu. Postaram się wam przypiąć serduszko i nagrywajcie dalej TikToki, tak, TikToki do piosenki Kolory. No i teraz zaczynamy reakcja. A i zanim zaczniemy, to zapraszam serdecznie, widzowie, zamówcie sobie płytę Kolory, już jest i cały box z taką piękną bluzą i wiele innych rzeczy, na przykład figurka Paliona, tego jeszcze nie było. Dlatego wszyscy wbijajcie, a teraz zaczynamy. Let's go! I jaką fajną bluzę! Coś tu nie... Laura X D, a ma Leona na tym, na awatarze. Wow, co to?
O, zacięło się.
A nie, bo, bo zrobiła ten, e, przełączyła sobie kamerkę. Ale patrz, jak oczy jej się dziwnie zrobiły, widzisz? Takie zielone.
To filtr chyba.
Fil a faktycznie, od początku miała? O, zielone oczy, zielone oczy. Witacja, gdy jadę do ciebie. No widzowie, zobaczymy jeszcze, kto tutaj będzie. Laura, Laura jest na odcineczku, lecimy dalej.
Proszę, chcę być na odcinku.
<laughs> Jaki piękny obrazek. Kocham was, widzowie, jak robicie te fanarty, naprawdę. Czy wyglądam przystojnie tu?
Kocham zawsze, jak y, jest ci rysowany wąs.
Przypomina mnie?
Ej, na, to nawet wygląda jak lew. Te kwadrat.
No, ale wyglądam jak ja?
No.
Wyglądam?
Tak. A zrób taką minę, zrób taką minę.
Mogę się tak ustawić. Ja... ja...
No! Cały ty.
Mhm. Podobne, podobne, podobne. Podoba mi się. Fanta Figaro. Pozdrowionka i dziękuję za tego pięknego fanarcika.
Ta figura.
Jest rewelacyjny. Jeszcze będzie zbliżenie. A tu jeszcze jest taniec dalej.
Jaka bluza fajna.
O, Palion Style, O G.
O G.
E, nie no, O G, jeszcze, jeszcze jest świeża, świeża bardzo bluza.
Nie, w sumie nie, ale jest bardzo fajna.
Jest dalej na sklepie, moi drodzy. Fanta Figaro, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Piękne, piękne. Lecimy dalej.
Tak jak mucha.
Tak, bo klima mi chodzi i mi zimno. <laughs> Haha, co to za czapa? Jaka maska. A czekaj, co jest? Widzisz to? To normalnie są oczy, czy co?
No chyba tędy widzi, nie?
Ale w ogóle jaka dokładna jest ta maska. Widzisz, jaki to jest ten? To jest takie trwałe, to nie jest z gumy takie ten.
Nie no, fajne. I y, y, rusza ustami.
No widzę, widno. Ciężko nie zauważyć. Prywatna. Na, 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 na.
Na, na, na.
Abym sobie pośpiewał, widzowie. Ale to na koncertach. Koncerty będą ogłoszone już na kolejnej piosence, także przygotujcie się, widzowie. Będą koncerty Paliona.
To my.
O, widzisz dobrze, że jesteś, bo też... Ale bardzo ładny rysunek. To jest z miniaturki z um, trailera.
Bardzo ładnie.
Patrz, to jestem ja.
Patrz, jakie pazurki mam.
I to jesteś ty.
I makaroniki.
Ale nawet przypomina nas, bardzo fajne. Bardzo. I te makaroniki na stole. Mega fajne. Tra twarze mi trochę nie wyszły. Aj tam gadasz. Patryksia. Patryksia zero zero sześć. Co ci gada, co ty gadasz, że nie wyszło? Jak wszystko elegancko wyszło. Mój rysunek dla Paliona i Mai. Dziękujemy bardzo serdecznie za ten piękny rysuneczek. Fajnie, że możemy go zobaczyć. Ewu, Ewu Palion.
Granie.
<laughs> Wow!
Tak, przejścia.
Dwa outfity! Zielone, zielone. I mamy teraz koszulkę. Ale fajnie, że się tak tym bawicie.
O, jakie auto!
<laughs> Ej, dobra, albo to jest jakiś, jakiś mm, stara zabawka, albo ma młodszą siostrę lub bracika. Prawda?
Zazdroszczę.
Ale fajne. Ja chcę być w waszym wieku! Naprawdę. Wow, jaki globus! Ten globus wygląda, jakby był za milion złotych.
Ale pokój śliczny.
Na, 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 na. I plakacik! Ja! <laughs> Wszyscy są w jednym miejscu. Piękny, piękny, piękny TikTok. Ej, ile ty... Czekaj.
Trzy zdjęcia.
A, ej, U S A było ultra dawno.
No.
Ja cię kręcę. Wilkołak? Prawie jak wilkołak. I ma <laughs> i magnes.
Magnesik ma.
I mega fajne. No i moja jest jedna ulubionych bluz, ale nie wiem, czy teraz to nie jest moja ulubiona. Kolory, ona jest... Grafika tak ładnie wygląda. Graffiti. Fajne TikToki, widzowie, ile wy naprawdę jest tak dużo, ciężko było wybrać, naprawdę, ale będziemy wybierać cały czas te TikToki, jest ich bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Dziękuję Wilkołak za TikToczka. No, Arkowego to ja już znam, znam Arkowy, poz, pozdro serdeczne, ale ma włosy jak Mortalcio, nie?
A czemu mnie to nie oznaczyłeś?
Na, na co?
Jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Oznacz taką osóbkę.
No, no, a czemu, a czemu? A czemu?
A zrobimy serduszko?
Nie, bo widzowie potem robią screeny i...
Sticker!
Nie, e. Uważaj, uważaj.
<laughs> Sorry.
Na mój kabel.
Poniosło mnie trochę.
Fajnie, Arkowy, pozdro serdeczne, pozdrowionka dla ciebie.
Opis dla ciebie.
Nazwać, ściągam mnie w... Aba Peppa Amelia. Pozdrowionka serdeczne. Ej, wygląda, jak miała tam ogromnego paliona maskotkę, widzisz? Tam.
Dobra.
Muszę zrobić taką gigantyczną maskotkę.
A to jest zielony miś jakiś duży.
Ale jaki ogromny.
Fajny.
Na, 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 na. Poz, pozdro serdeczne, Ab, Aba Pepa Amelia D.
<laughs> A Pepa.
<laughs> Ciężki nick, pozdrowionka serdeczne. Ale skomentuj proszę, nawet mam gumki zielone na aparacie. A, że aparat na zęby. Wszystko zielone, bo palion.
O, patrz, jaskinia.
Jaki chce aparat na zęby?
Ile zdjęć!
Palion. Palion. Wow!
Ona ma trzy T.
Ile tego jest? Bo one było bardzo długo, te zdjęcie w ogóle na sklepie. Ale wszystkie prawie.
To?
Nawet na koncercie było. To jest tylko zdjęcie z koncertu.
Tak?
No, tylko na koncertach to się rozdawało.
Jezu.
O, ale fajne. Kuteran Koniara. Pozdrowionka serdeczne.
Ile zdjęć!
Mega dużo, na ultra.
Dwa z koncertu.
Ultra. A dwa, dwa koncerty! O, ja cię kręcę.
Jezu.
Mega dużo. A to jest tak, idziesz do dentysty i mówisz, jaki chcesz aparat? No, na Paliona chcę aparat. To już w sumie na fryzurę się ten, ale no, no tak jest właśnie.
Tak, tak.
Patrz! Maja!
To ja!
Maja i Lolowski i Palionowo. Na, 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 Azur Gryf Polka, pozdrowionka serdeczna i ma <laughs> swoją maskę ma.
Wszyscy są oznaczeni.
No widzę, no ale akurat jest twoja maska. Czy czemu twoja akurat?
A jaka poduszka z tyłu? I pluszak!
No tak, tak, o tym, o tym, o tym już mówiłem, o tym już mówiłem.
Aha, nie słyszałam cię.
Bardzo fajna piosenka, chcę bardzo wystąpić do odcinku Paliona. Palion, jak to widzisz, to zobacz opis. Y, opis, bardzo chcę zrobić własną piosenkę na mój kanał na YouTube o nazwie Smok Błysk, ale nie umiem. Pomożesz, Palion? <laughs> Nie dam rady ci pomóc. Ja, ja się dalej uczę robić piosenki. Mnie, to mnie uczą, to mnie uczą. Ja nie będę uczyć ciebie, jak ja się jeszcze uczę, bo jeszcze nie jestem w tym najlepszy.
<laughs> Ale jakie ma okulary?
Tylko szlifuję swoje umiejętności, więc...
Jaki super fotel! To jest ten rozkładany i nogi ci się rozkładają.
Patrz jaką podstawkę.
A to nie jest...
Że jest taki stabilny, stabilny.
Fajny.
Lecimy następny.
Jak to tańczy.
Wow! A to jest y, projektor. Ale fajny w ogóle TikTok. Ale ciekawe, gdzie to jest nagrane? W domu normalnie.
Pewnie tak.
No ma kino domowe, kino w domu ma Wiki Wiśnia. Fajnie, fajnie. Zazdro, zazdro i bardzo ładny TikTok. Ale jak ładnie tańczy w ogóle.
Fajnie, no.
Na, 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 na. Bardzo fajny TikTok. Po, pozdro Wiki, pozdrowionka. Jesteś na odcinku, jak, jak i więcej osób. O, mamy! A, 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 Joanna Alanek. To jest, to jest nazwisko chyba.
Mama cudownego chłopca.
Oj, jaka nazwa.
Alanek to jest jego imię.
A, Alanek to jest... Pozdro Alanek i pozdrawiamy oczywiście mamę. <laughs> Jak tańczy słodko. Słodkie, no słodkie, bardzo słodkie. Mega fajne. Promujemy to, chcemy na film. Proszę bardzo, zielona, <laughs> jaki nick. Zielona, zupka paliona. <laughs> Pozdrowionka i bardzo fajna bluza. Mhm. Promujemy to, tak jest, promujemy to, promujemy to.
Jezu, jak się wygina.
Mega fajny TikTok. Moi drodzy, i nagrywajcie ich więcej, będzie dużo piosenek bangerowych. To jest taki no, spokojny love song, znaczy nawet nie jakiś ultra spokojny, ale będą bangera. Wy zawsze kochacie od Paliona bangera, tego będzie najwięcej na płycie, więc się przygotujcie.
Karolek.
Nana ty, ty, nana ty, ty, pozdrowionka. Dzień dobry. Królik!
No.
Wygląda jak...
O, lecisz w tle.
<laughs> Wygląda jak mini zając.
Jaki słodki.
Jaki słodki. Jaki grzeczny w ogóle.
Jak się nazywa królik?
Ale jaki grzeczny królik, co jest? O, nie, nie, jednak się wyrywa. Wyrywam się już, ja już nie chcę słuchać Paliona. Mamo, weź mnie stamtąd. Czy Palion zaliczył glow, glow up muzyczny? Mm? Może, ale to zobaczycie inne piosenki, bo to dopiero jedna piosenka, więc zobaczycie. Mucha testuje, pozdrowionka i dziękujemy za taką miłą opinię, że, że się podoba, a, a będzie, będzie więcej, więcej takich jeszcze kozackich, kozackich piosenek, także róbcie widzowie przede wszystkim TikToczki.
Komentarz.
Dzień...
Na sto tysięcy jest najlepszy.
Jest nas już sto tysięcy. Widzowie, legendarna nuta, piosenka. Jest nas już sto tysięcy. Tego było tak dużo. Lecimy następny. Ptychano Bambano. <laughs> Pozdrowionka. I dziękujemy za TikToka. Ale nie ma LEDów. Czemu czerwone? O, przecież tam były czerwone kolory. Dobra, dobra, zwracam honor.
Ale widzisz tą koszulkę?
A to my się ca całujący, tak?
Mam nadzieję, że pamiętasz koszulkę, Maja.
Tak, a na koncercie była.
Pamiętasz po koncercie, no?
No tak, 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 ale chyba nawet dwie dziewczyny miały pod, podobną koszulkę, to coś tego typu.
No możliwe.
Dzień dobry, dzień dobry, no mam nadzieję, że zobaczymy się na następnych koncertach, a widzowie, zdradzę wam, że koncerty będą maj, czerwiec, coś takiego, więc się przygotujcie, bo sprzedaż ruszy za niecały miesiąc, na początku listopada, więc się szykujcie, promujemy to i chcemy... Ej, to, jest te, to są te same osoby. Nie będziemy, nie będziemy tak robić, bo potem się ktoś wkurzy, że ktoś jest dwa razy, więc, więc ten...
O, znowu też ona, ale teraz lepiej widać nas.
Paweł Maja... O, przynajmniej teraz możemy zobaczyć tą koszulkę. Jak ja nazywam się Kamila. Dzień dobry, Kamilo. Jak niektórzy wiedzą lub nie, na koncercie z dwóch tras, z drugiej trasy byłam w Krakowie.
Z drugiej trasy.
Byłam wtedy <laughs> blondynką z okularami, właśnie z tą koszulką, mimo że wyglądam inaczej. E, no, nie, nie pamiętam do, dokładnie.
Ja pamiętam, ja pamiętam.
Ja, ja właśnie nie pamiętam. Pamiętam koszulkę, to na pewno, bo to się rzucało w oczy.
Jeśli ty byłaś w grupie tych dziewczynek i wyszłam tam z Nataszą, to cię pamiętam.
<laughs> Z Nataszą jeszcze. Paweł, jak to widzisz, zobacz opis. Hejka Paweł, to już moja szósta próba, żeby wystąpić na twoim filmie.
Udało się!
Jesteś! Zielona Paliona dwanaście, jesteś! Dzień dobry.
<laughs> Ale ma super spodnie.
Ty też takie masz.
Nie, ja mam związane.
No, masz, masz podobne, ba bardzo podobne masz.
O, odpisałeś jej?
Nie, to nie ja. To nie moje konto. <laughs> Co jest?
Drugi slajd.
Palion kolory, ale fajne. <laughs> To jest, to jest fajnie narysowane.
Fajne. I masz auto.
Moja furka, z pomara- nawet ten detal pomarańczowy jest. Zielona furka i ja w tym kombinezonie.
Zielone korale.
No tego nie miałem, tego akurat nie miałem, ale bardzo ładny, bardzo fajny rysunek. <laughs> Ten wąs, jak ja wyglądam. <laughs> Nie mogę, nie mogę.
Fajne.
Fajne, fajne widzowie. To było mnóstwo tych TikToków, masa, ale widzowie, nagrywajcie do następnej piosenki. Będzie reakcja jeszcze na następne TikToki, także po prostu się przygotujcie, nagrywajcie TikToki, będę wybierał no, no te, te po prostu co wpadną mi w oko. Jak wpadają mi w oko, to ja dodaję. I zobaczymy, zobaczymy, może ty będziesz następny, ale będzie dużo no, piosenek z teledyskiem, jeszcze będzie z cztery w tym roku, więc widzowie, będzie ultra dużo szans na to, żebyście się pojawili w filmie, także walczcie o to, ja się z wami żegnam i wyczekujcie nowych piosenek, wiecie na kolory, słuchajcie.